Dzisiaj na Waszą prośbę, jednego z Was, będę omawiała niezwykły, naprawdę niezwykły utwór. Będziemy mówili o Oskarze i Pani Róży. Pierwszy raz zetknęłam się z tym utworem poprzez film. On był w takim klimacie ascetycznym, czyli troszeczkę przypominał teatr. Taka bardzo stonowana sceneria, niezwykli aktorzy i dlaczego mnie wręcz powalił ten film? Bo to, o czym mówi książka, na podstawie której nagrano, to jest coś, z czym powinien każdy się zetknąć, a odsuwa od siebie ten problem. Chodzi o śmierć dziesięcioletniego dziecka, który wie, że umrze, nie ma ratunku. I jak on, książka pokazuje, jak on sobie z tym radzi, a właściwie na początkach sobie nie radzi. Mimo tak poważnego tematu, tak smutnego, tak strasznego tematu, utwór jest niezwykły, bo po pierwsze zmusza nas do zastanowienia się nad tym odsuwanym problemem, problemem śmierci. Jeszcze niedawno mówiono, że są dwa tematy tabu, seks i śmierć, a teraz mówi się, że tylko śmierć. Nie chcemy, nie myślimy o tym, sądzimy, że na wszystko jest jakiś sposób. A ta książka pokazuje, że nie. Kiedy oglądałam po raz pierwszy ten film, to przypominałam sobie, jak mój brat, który wiele miesięcy spędził w szpitalu, mówił, z jednym sobie nie umiał poradzić, nie ze swoim bólem, ale kiedy widział cierpienie dziecka. A ten film i książka jest na ten temat, jak sobie radzić z tym, a większość sobie nie radzi. I kiedy przeczytałam w związku z tym nagraniem ten, tę książkę, to doszłam do wniosku, że najpiękniejsze utwory to są takie, które powinni i mogą przeczytać, i mogą zainteresować zarówno dorosłych, jak i dzieci. I ta książka przekonuje mnie, że nawet te książki dla dzieci są ciekawsze, bo bardziej spontaniczne, wyczuwamy tam szczerość. Do takich między innymi książek zaliczam również Małego Księcia, czy nawet Tajemniczy Ogród. One zmuszają do myślenia przede wszystkim chyba dorosłych.
A dzieci jakoś muszą też uporać się z tym, no bo to jest lektura dodatkowa w szkole podstawowej. I wydaje mi się, że tam mimo strasznego tematu, mimo tego potwornego smutku, rozpaczy, ta książka daje nadzieję. A dlaczego daje nadzieję, a nawet ukojenie, to za chwilę będę mówiła. I daje nadzieję też, że pokazuje, że ludzie zawsze mogą coś dobrego zrobić, nawet w takich beznadziejnych sytuacjach. I ciekawy jest sposób przedstawienia tego problemu. Narratorem jest Oskar, dziesięcioletni chłopczyk, który jest ciężko chory na białaczkę, ciągle jest w szpitalu, domyśla się, że może umrzeć, bo ostatnia któraś z kolei operacja się nie udała. Widział to po minach, szczególnie po minie jednego z doktorów, ale nie jest jeszcze do końca tego pewien i zmaga się z tym pytaniem. On chce odpowiedzi. On już nie tylko chce żyć, ale chce odpowiedzi. I w tym wszystkim pomaga mu pani Róża. To jest wolontariuszka i ona, jak mówi o sobie, jest za stara, wyjątkowo jej pozwalają tu przyjść. I to jest też charakterystyczne dla tego utworu, że tak jak mówię, narrator poprzez to, że jest dziesięciolatkiem, jest dzieckiem, on jest szczery, bo mówi, to co, jesteś taka przeterminowana, jak jakiś jogurt. Pojawiają się nawet w takiej sytuacji takie zabawne określenia, ale też na tę szczerość składają się słowa potoczne, lekko ocierające się o wulgaryzmy, kiedy on, ten Oskar, używa takiego sformułowania, a można to, to D, ta tylna część blada, no to sobie dopowiedzcie. Albo mówi cholernie coś tam, no to, to, to już mogę powiedzieć. I, i przez to czujemy, że to jest prawda, ale zawsze z tyłu głowy, jako czytelnicy, mamy, że przecież to dziesięciolatek nie pisał. Więc jaka wrażliwość autora, że on tak genialnie potrafił wczuć się w mentalność, w słownictwo dziecka. Niesamowite to jest, ale czujemy właśnie tę niezwykłą prawdę. I Oskar widzi, co się wokół niego dzieje i jedyną osobą, z którą on chce rozmawiać, nie z rodzicami, za chwilę do tego wrócę, jest właśnie pani Róża. W którymś momencie on zażądał wręcz, że ma być Róża i koniec. Dlaczego pani Róża, w jaki sposób pani Róża mu pomaga? Kiedy Oskar mówi, Że nienawidzi rodziców. A dlaczego nienawidzi? Bo przypadkowo zobaczył, że rodzice usłyszeli, że nie ma ratunku, bo zaczęli płakać. Oni go nie widzieli, nikt go nie widział. I on mówi, tchórze, tchórze, nie powiedzieli mi prawdy. I też uznali mnie za tchórza. I mówi właśnie, wyrzuca z siebie, nienawidzę ich. I w tym momencie Róża jakby ocala te relacje z rodzicami i mówi coś niezwykłego właśnie o nienawiści. Wydaje mi się, że każdemu się to przyda, bo nie ukrywajmy, albo dopada nas to ohydne uczucie chwilowo, albo jeżeli trwa długo, to wierzcie mi, prowadzi do strasznych rzeczy, a nawet śmierci. Lepiej nie czuć. I teraz jak ona to tłumaczy? Może do was to też dotrze. Momencik, jest. I mówi, jak ona mówi, nienawidzę ich. Tak, nienawidź ich z całej siły. To będzie tak, jakbyś miał kość do ogryzania. Kiedy już skończysz ją ogryzać, zobaczysz, że nie było warto. Opowiedz o tym wszystkim Panu Bogu w liście i poproś Go, żeby się, żeby cię odwiedził. Że nie było warto. Naprawdę. Jakbyśmy o, ta siła tej nienawiści jest taka, rzeczywiście jak, jakby pies rzucał się na kość. Ale nie warto. Przekonujemy się, że nie warto, a nawet nie wolno, powiedziałabym. Lepiej wyzbyć się tego. I, i właśnie tu jest fragment o Bogu. Napisz, i Pani Róża wymyśliła coś takiego. Potraktuj, kiedy on już wie, że umrze, potraktuj każdy dzień jak rok. Jak dziesięć lat, przepraszam. I dwanaście, no to on ma umrzeć jak sto trzydzieści, tam też podobała mu się dziewczynka, niebieska ją nazywano, bo źle krew płynęła u niej, niebieska. Mówi, że, że ją kocha, nawet pani Róży mówi, a wzięliśmy ślub, ale w międzyczasie gdzieś po, pocałował inną dziewczynę i ona to tłumaczy, a to taki wiek. Jak jesteś młody, to wiadomo, ważna jest miłość. A później w wieku dojrzałym są problemy, a jak jesteś starszy, to jeszcze coś. I tak y, przeżył w ciągu tych dwunastu lat całe życie. Y, a bardzo pomógł, pomógł ten pomysł z pisaniem listów do Pana Boga. Też są bardzo spontaniczne, serdeczne, ale Oskar nie, nie wierzył w Boga. Rodzice jego nie wierzyli. On myślał, że to święty Mikołaj, a pani Róża mówi, nie, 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 to, to jest absolutna różnica. I tak mówi o Bogu pani Róża.
I teraz yy, to jest. Za każdym razem, kiedy w niego uwierzysz, będzie trochę bardziej istniał. Piękne słowa. Jeśli się uprzesz, zacznie istnieć na dobre i wtedy ci pomoże. I są później takie sytuacje, ktoś tam, jak to już mówiliśmy, ktoś powie przypadek, przypadek, ale wszystko się sprawdza, o co prosi Boga w tych listach. No, można to nazwać przypadkiem, można nazwać to, uznać jako opiekę boską. W każdym razie pani Róża opowiada mu różne historie zabawne ze swego życia i doprowadza do tego i też jest taki moment, kiedy mówi o, o, o rodzicach. Rodzice nie wiedzą, jak się zachować. Mi się wydaje, że nikt nie wie, jak się zachować, oprócz pani Róży. Nie wiedzieli, jak się zachować, w nich był tylko strach. A pani Róża mówi, pomyśl o nich, oni też kiedyś umrą. Pomyśl o nich, że oni też cierpią. I to dziecko dziesięcioletnie to zrozumiało. I, i ja się tak zastanawiałam, jak to jest. Wielu ludzi, którzy przeżyło nieszczęście, cierpią, sądzi, że ma prawo być w związku z tym niedobry, wręcz wściekać się na ludzi, na świat, wyżywać się na innych. I zawsze się zastanawiam, czy można takim ludziom to wybaczyć, bo przecież cierpią. A tu Oskar odpowiada na to pytanie i pani Róża odpowiada na wiele, wiele pytań. I tak y, zostawia nas y, te, ten utwór y, właśnie z tym pytaniem i taką bezradnością. Ja przynajmniej tak się poczułam po przeczytaniu tego utworu. Jak to jest, jeśli dziecko poradziło sobie z tak strasznym problemem, ze śmiercią, to dlaczego my nie potrafimy sobie poradzić znacznie mniej ważnymi sprawami, mniej poważnymi? I wydaje nam się, że świat się kończy, bo coś tam. A on sobie poradził. I z tą bezradnością swoją i być może waszą zostawiam was. Dziękuję.